Ostatnie dni to zdecydowanie zdominowanie rynku sztucznej inteligencji pod kątem Google i ich nowego modelu językowego wykorzystującego sztuczną inteligencję Gemini. Oprócz tego Grok, czyli twór A I od Twittera, czy teraz od X. I można było się spodziewać, że to wymusi pewne kroki od OpenAI, czyli od firmy, która stoi za Chat G P T. I ostatnie godziny, ostatnie dni pokazują pełno plotek, pełno rewelacji na temat domniemanego czatu G P T cztery i pół Turbo. Co prawda nie mamy oficjalnej zapowiedzi, że taki język ma niedługo wyjść, że to rzeczywiście jest coś, nad czym OpenAI pracuje. Sam Altman nawet zdementował te wszystkie plotki, wycieka dużo informacji i postarajmy się rozbić, trochę opowiedzieć o tym, co się może w najbliższym czasie zadziać. I przechodząc do mojego komputera, jak możecie zobaczyć, podobno wyciekł potencjalny cennik, jak chat G P T cztery i pół ma wyglądać. Został szybko zdementowany przez OpenAI i przez samego Altmana. Też wiele osób mówi, że jest kompletną bzdurą. Coś na rzeczy jest, prawdopodobnie przy tych wszystkich plotkach i tych informacjach ktoś mógł się pokusić o spreparowanie i stworzenie takiego cennika. Także to forma ciekawostki, jak mogłoby wyglądać. Prawdopodobnie nie możemy tutaj wyciągać daleko idących wniosków, ale mocne przesłanki i dlaczego mówi się tak głośno o czacie G P T cztery i pół Turbo wynikają głównie z tego, że wielu użytkowników, dopytując i używając czatu G P T, otrzymało informację, że korzysta z czatu G P T cztery i pół Turbo i to już nie jest nic spreparowanego, bo takich rewelacji i takich zrzutów ekranów na Xie pojawia się sporo. I jak możemy zauważyć, tutaj jeden z użytkowników dopytywał, jakiego właśnie modelu używa i jest informacja konkretnie, że to jest chat G P T cztery i pół Turbo. I, i to są, to są mocne przesłanki, że rzeczywiście jest coś na rzeczy. Tak jak powiedziałem, wszyscy od OpenAI zaprzeczają. Wcale bym się nie zdziwił, jak te wielkie newsy, o których w ostatnim podsumowaniu wiadomości A I sobie mówiliśmy, że OpenAI szykuje prawdopodobnie coś dużego przed końcem roku, jak nagle wypadnie jakaś informacja, że na przykład chat G P T cztery i pół Turbo jest już od dzisiaj dostępny, albo informacja, że właśnie korzystacie z cztery i pół i nawet nie, o tym nie wiedzieliście. Pewnie przekonamy się w najbliższych dniach. Też mamy informację, użytkownicy dopytywali, jakie mogą być potencjalne zmiany i co, na co wpływa cztery i pół i możemy zobaczyć, że jeszcze lepsze zrozumienie, czyli poprawienie i ulepszenie prawdopodobnie to jest chęć konkurencji. Tutaj nie możemy się dziwić, palma pierwszeństwa i bycie najlepszym na rynku A I zostało możliwie skradzione przez Google Gemini, dlatego nie możemy się tutaj dziwić, że Chat G P T chce znowu być lepszy i chce pokazać, że to on jest liderem rynku. Ulepszone tłumaczenie logiczne, szybszy czas na odpowiedzi i tutaj nie ma jeszcze informacji, ale wielu użytkowników też wspomina o tym, że Chat G P T będzie mógł korzystać z internetu i też w czasie rzeczywistym i też będzie, nie będzie miał tej blokady, która teraz jest, czyli okresu, do którego ma dostęp właśnie informacji z internetu. To coś, co myślę, że mocno tutaj odróżnia Google Gemini i to, że on korzysta na żywo ze wszystkich informacji z internetu i prawdopodobnie OpenAI będzie chciało wprowadzić to u siebie w czacie G P T jak najszybciej. Myślę, że to jest coś, co możemy się szybko spodziewać, że zostanie wprowadzone, czy to będzie chat G P T cztery i pół, czy jakaś inna, inny dodatek na funkcjonalność. Pewnie niedługo się przekonamy. Kolejna przesłanka to tutaj wielu użytkowników wyciąga tweet albo Xa <laughs> czatu G P T, gdzie dostali dużo informacji, że chat G P T jest po prostu coraz bardziej leniwy i to jest coś, co nie jest, nie było wykonane z ich premedytacją i pracują na to, nad tym, żeby to ulepszyć. Czy to będzie forma chat G P T cztery i pół Turbo, czy coś innego. Wiadomo, plotki i niepotwierdzone informacje rodzą coraz więcej pytań, więc użytkownicy wyszukują i starają się wszystko wiązać ze sobą. Poczekajmy chwilę i prawdopodobnie otrzymamy informację, czy chat G P T cztery i pół rzeczywiście jest e, tworzony. Przechodząc dalej, e, chciałbym poruszyć temat, e, który poruszałem w ostatnich swoich rolkach. E, jak zapewne wiecie, Notion wprowadziło swój mm, moduł A I. Jeśli ktoś z Was nie korzystał albo jeszcze nie zna Notion, to jest aplikacja, cały tutaj workspace, czyli miejsce do pracy, gdzie możemy stworzyć bazę danych na temat swoich projektów, połączyć cały swój zespół, czy, czy po prostu wszystkie informacje swoje w naszej pracy i stworzyć, stworzyć taki, taką centralę informacyjną i, i właśnie teraz Notion dodało do tego e, możliwość e, korzystania z A I, gdzie A I będzie nam pomagać e, i na przykład wyciągać informacje z całych naszych baz danych, e, e, tak jak tu widzimy, podsumowywać różne dane. E, no generalnie świetny dodatek, który jeszcze bardziej ułatwi e, liderowi branży w takim narzędziu i zdecydowanie Notion tutaj króluje i wiele osób nie wyobraża sobie dzisiaj pracy i projektów bez, bez niego. Co prawda abonament na Notion A I jest płatny, ale przy, przy ośmiu lub dziesięciu dolarach myślę, że to cóż to jest za, za dodatek i za, za opłatę, jeśli to rzeczywiście tak świetnie może nam pomóc i, i ułatwić naszą pracę. Chciałbym, chciałbym też poruszyć o dwóch konkurentach, które niewątpliwie chcą skraść trochę rynku i, i przerwać hegemonię Notion i dwóch dużych liderów albo największych liderów branży zauważyło i chce zdecydowanie strącić Notion i, i, i przejąć trochę od niego. I Microsoft wprowadził swoje narzędzie Microsoft Loop, czyli, czyli alternatywę i też połączenie wszystkich swoich narzędzi w też taki tutaj centralę dowodzenia i całe takie miejsce pracy i, i tym właśnie ma być Microsoft Loop. Narzędzie, które też będzie miało wbudowane A I i wszystkie tutaj sztuczne inteligencje. Jeśli ktoś używa Microsoftowych aplikacji, to myślę, że, że to może być świetne połączenie i, i rzeczywiście mocny konkurent dla Notion. Jeśli nie Microsoft, jeśli korzystamy z Google'a i wolimy obóz z Mountain View, to Notebook L M też narzędzie, o których, o którym wspominałem na, na jednej ze swoich, albo na kilku nawet wręcz rolkach, czyli narzędzie, które ma być naszym mm, znowu centrum wszystkich informacji, ma spinać i wykorzystywać inne aplikacje Google'owe. Jak możemy zobaczyć, głównie sztuczna inteligencja ma tutaj nam pomagać głównie jako, jako notebook, czyli właśnie nasz notatnik do, do informacji, do, do wszystkich danych, który będzie mocno korzystał z czatu i sztucznej inteligencji. I to prawdopodobnie myślę, że, że będzie kolejne fajne narzędzie, które jeszcze bardziej poprawi efektywność i wydajność, jeśli ktoś korzysta z Gmaila, czy z kalendarza, czy, czy z innych tutaj aplikacji biurowych, Google'owych i zebranie tego wszystkiego może być naprawdę ciekawe. Co prawda To jeszcze jest w formie eksperymentalnej, tej testowej, rozwojowej. Google nie wypuściło, powiedzmy, stabilnej wersji, ale już teraz możemy przetestować i sprawdzić, co, co może nam dać Notebook L M i czy to rzeczywiście może być konkurent dla Notion. Przechodząc dalej, jeśli jesteśmy w kontekście Microsoftu, to pojawił się dosyć niespodziewanie i trochę ukrycie sposób, jak możemy wykorzystać na naszych telefonach z generatora obrazów DALL-E trzy, czyli, czyli tego generatora, który jest wbudowany w Chat G P T w abonamencie Plus, z którego także możemy korzystać w Microsoftowym Copilocie i korzystając z klawiatury Microsoft Swift Key, może część z Was z niej korzysta lub korzystała. Ja na przykład używam i sobie nie wyobrażam też, też funkcjonowania bez niej. Możemy wejść w ikonkę Binga, wybieramy emoji i zaznaczamy Create i, i wtedy możemy stworzyć prompta, czyli zapytanie, które stworzy nam obraz i bezpośrednio z klawiatury możemy stworzyć nasze obrazy generowane A I przez silnik DALL-E trzy. Czyli fajny sposób, kolejny sposób na integrację i dodanie choćby teraz do naszych telefonów czegoś, co, co może być też może odpowiedzią na, na ostatnie rewelacje Google i tego silnika Nano, który już teraz jest dostępny na telefonach Google Pixel. Sprawdźcie, zobaczcie, czy DALL-E trzy zadziała u Was na, bezpośrednio na telefonie. Na koniec chciałbym poruszyć pewną dramę i pewien tutaj bój o rywalizację i o tą sztuczną inteligencję i to, co się dzieje. A więc ByteDance, czyli jedna z firm, która należy do TikToka, czyli tutaj mocno powiązana z Chinami, z chińskim rządem. Okazało się, że korzystało z czatu G P T, aby stworzyć swoją własną sztuczną inteligencję i swój, swój własny chat G P T. I, i The Verge po, powiedział i zakomunikował, że OpenAI zablokowało konto ByteDance'a, bo doszukali się tutaj nie, nieprawidłowości i niedozwolonego użytkowania. Ciekawa sytuacja, że, że taki gigant, co prawda no z drugiej strony jakby kurtyny, czyli z Chin, używał jednej sztucznej inteligencji, żeby stworzyć swoją sztuczną inteligencję. To tylko pokazuje skalę Jak, jak mocno to jest lukratywny rynek i przede wszystkim jak dobry produkt, myślę, OpenAI ze swoim czatem G P T zrobiło, że inni wykorzystują. No i, i myślę, że tutaj mocna wtopa, że coś takiego wyszło i okazało się, że mocny konkurent korzysta i jeszcze korzysta z tego w niedozwolony sposób. Zobaczymy, jak, jak to wpłynie na, na samego TikToka i na inne, inne tutaj powiązane podmioty z nimi i przede wszystkim czy OpenAI wyciągnie jeszcze jakieś inne konsekwencje. I to by było na tyle z dzisiejszego podsumowania ostatnich newsów w świecie A I. Dzięki wielkie za uwagę dzisiaj. Ja nazywam się Paweł Soczewski, a jeśli uznacie, że ten materiał był dla Was wartościowy i cenny, bardzo proszę o zostawienie łapki w górę, łapki w dół, komentarza. Wszystkie reakcje będą bardzo mile widziane i za wszystkie bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia. Hej!